Dzień dobry Państwu, Ireneusz Raś, wiceminister sportu, poseł Polskiego Stronnictwa i Turystyki.
Dzień dobry. I turystyki. Tak się ministerstwo nazywa, panie redaktorze.
Oczywiście <clears throat> tak się nazywa ministerstwo, a nie można w skrócie? Będziecie...
MSIT, w skrócie MSIT.
<clears throat> I wyjdzie, że mamy takie kłopoty z dykcją po ciężkim poranku.
Coś mogę przekazać.
To za momencik o ciężkich porankach, a właściwie ciężkich dniach. Najpierw pan pozwoli, że pana przywitam. Powiem, że pan jest jeszcze z parlamentarzystą Polskiego Stronnictwa Ludowego.
Trzecia droga.
Trzecia Droga. Jacek Protasiewicz też jest w PSL-u Trzeciej Drodze. Jacek Protasiewicz to obecnie wicewojewoda dolnośląski, który wczoraj na portalu X, dawnym Twitterze, szalał. Szalał do tego stopnia, że obrażając absolutnie wszystkich jak leci, kiedy inni mówili, no chłopie, piłeś, nie jedź, odłóż to, to on nie przejmował się tym. No i jakby to panu powiedzieć, no doszło do tego, że nawet pani minister Kotula pisała, że wpisy pseudokonserwatysty z PSL-u są jednoznacznie obrzydliwe i późnym wieczorem zareagował PSL, stanowczo się odcinając od tego, co robił pan Protasiewicz. A moje pytanie do pana jest proste w związku z tym. Czy Jacek Protasiewicz powinien wylecieć z funkcji wicewojewody dolnośląskiego?
To nie jest moja decyzja. Pewnie ktoś będzie taką decyzję podejmował, czy zostanie, czy wyleci. Ja mogę tylko <clears throat> powiedzieć, że ubolewam nad tym, znam Jacka. Myślę, że ostatni czas jego osobisty nie jest najłatwiejszy i tylko tym mogę tłumaczyć to zachowanie.
Ale ten ostatni czas trwa wiele lat. Przypomnę panu, że zaczęło się, jego problemy stały się publicznymi wtedy, kiedy chyba w 2014 roku na lotnisku, chyba w Monachium, w każdym razie w Niemczech, krzyczał Heil Hitler.
Nie, nie myślę. Zgadzam się, panie redaktorze, że polemika prywatna, można tak powiedzieć, na X-ie czy dawnym Twitterze, to nie jest najlepsza sytuacja dla osoby publicznej i wystrzegałbym się w ogóle przed tego typu działaniem.
Później został wyrzucony z Platformy. Mhm. Ale wie pan, co się działo, jak Paweł Kukiz pisał głupoty, to później przepraszał, pisząc piątek, piąteczek, piątunio, przesadziłem z tym piątkiem.
No tak, wobec niego wielu redaktorów było bardzo łagodnych.
Nie, ale facet umiał przeprosić, natomiast Jacek Protasiewicz idzie w zaparte.
Ale może przeprosi.
Może go do tego zmusicie. Pytanie, jakie konsekwencje chce wyciągać PSL, bo cytuję wpis z oficjalnego konta PSL-u. W tej sprawie zostaną podjęte odpowiednie kroki. Ja pana pytam, te odpowiednie kroki to dymisja czy skierowanie do Izby Wytrzeźwień?
No, panie redaktorze, nie będę o tym w ten sposób rozmawiał. Powiedziałem, jak wydaje mi się ta sytuacja wygląda. Nie jestem osobą, która też po ludzku chce deptać kogoś. W związku z tym
Nikt nie chce deptać nieszczęsnego Jacka Protasiewicza.
zostawmy redaktorze to, zostawmy to tej rozmowie, która rzeczywiście w pełnej świadomości zostanie przeprowadzona pomiędzy władzami a Jackiem.
Pytanie jest o jego funkcję publiczną.
Mam nadzieję, że znajdą się nadzwyczajne sytuacje.
Przepraszam, czy państwo zwrócili uwagę na sformułowanie w pełnej świadomości, czyli poczekajmy na pełną świadomość.
Ale proszę nie doszukać się złośliwości z mojej strony, bo tutaj nie ma wobec Jacka.
Pan minister Raś mówi o tym, żebyśmy poczekali na pełną świadomość.
W ogóle apeluję do wszystkich polityków, żeby Xa, Twittera nie stosowali do takich połajanek, ponieważ na tym komunikatorze coraz więcej jest hejtu i według mnie dolewanie oliwy do ognia nie jest...
Po spożyciu. Tam nie oliwa była pita i nie do oliwy dolewano. Zostawmy to, panie ministrze.
Ja nie byłem świadkiem, co było powodem.
Ireneusz Raś. Ireneusz Raś jest ze mną w studiu.
Tak, ja jestem.
I panie ministrze, w Krakowie, w którym pan mieszka, w zasadzie pod Krakowem pan mieszka, chciał pan nawet kandydować na prezydenta Krakowa.
Tak.
Będzie druga tura wyborów, w niej startuje Łukasz Gibała, kandydat niezależny, oraz Aleksander Miszalski, kandydat Platformy Obywatelskiej. Kogo swoim głosem wesprze Ireneusz Raś?
Kiedyś poznałem obydwu tych polityków, kiedy byli razem i współpracowaliśmy. Oni współpracowali bardzo blisko, tak.
Oni przez moment byli w jednej partii przecież, w Platformie Obywatelskiej, w tej samej co pan.
No, nawet w jednej frakcji. Natomiast dziś muszę powiedzieć jedną rzecz. No, jestem w koalicji tutaj centralnej z Aleksandrem Miszalskim. To nas łączy, więc odpowiedź moja jest tutaj jednoznaczna, że wsparłbym mojego kolegę z koalicji.
Mhm. Dobrze. Czyli pan wspiera Aleksandra Miszalskiego. Zobaczymy oczywiście, jak zdecydują krakowianie. To będzie bardzo ciekawa, bardzo ciekawa walka, bo przez długi czas...
Bardzo ciekawe. Natomiast dla mnie będzie ważne co potem, bo z każdym prezydentem chciałbym współpracować. To jest moje miasto. Mówi się tak górnolotnie, ale ja nigdy tego miasta nie będę traktował per nogam, ponieważ nie mój kandydat wygrał, a w tym w domyśle na przykład nie ja, nie
No właśnie, to pana nie boli, że pana tam nie było w tym gronie?
boli mnie. Chciałbym, żeby tam się naprawdę dobre rzeczy działy. Jestem przedstawicielem tego miasta. W sposób szczególny się temu poświęciłem przez lata i będę z każdym współpracował i dla mnie ważniejsze co po wyborach, a nie co przed.
Mhm. To zobaczymy, co po wyborach.
Mhm.
Wybory europejskie akurat jeszcze też przed nami.
Przed nami oczywiście.
O to za sekundkę pana spytam. Ale zanim o to, co przed nami, to o to, co za nami. Czy pan chciał rozwalić koalicję? Pan i 7 innych polityków PSL-u głosowaliście za tym, żeby odrzucić projekty aborcyjne Platformy.
Dlaczego pan tak twierdzi? Nie mogę tego słuchać, panie redaktorze. Moje poglądy są powszechnie znane w tej kwestii.
A sekundkę, czy ja mogę zadać pytanie do końca?
Wiem, do czego pan zmierza, panie redaktorze.
No nie no, sekundeczkę.
Chciałem oszczędzić panu i...
Sekundę. Ale słuchacze, wie pan, dlaczego ja to muszę mówić? Dlatego, że nie wszyscy, o dziwo, są tacy ludzie, proszę, nawet wśród słuchaczy RMF-u, są takie krnąbrne jednostki, które nie sprawdzają, jak pan głosuje za każdym razem.
No tak. Zdaję sobie sprawę, że jestem słabo rozpoznawalny. <laughs> Oczywiście. Tak jest.
I tym ludziom mówimy oczywiście twardo, żeby sprawdzali, żeby się interesowali, jak Ireneusz Raś głosuje. Proszę to nadrobić. A na razie powiemy, że pan był przeciwko ustawom zezwalającym na aborcję do 12 tygodnia. Mówię ustawom, bo zarówno PSL-u, jak i Platformy obie te ustawy chciał pan odrzucić.
Nie PSL-u.
Przepraszam, bredzę.
A właśnie.
Lewicy i Platformy.
Już się bałem,
PSL to była ta ustawa, za którą pan rzecz jasna głosował.
bo rzeczywiście chyba bym rozwalił wtedy koalicję, gdybym <laughs> głosował przeciwko swojej, przeciwko projektowi trzeciej drogi.
PSL złożył projekt, ta trzecia droga, złożyliście projekt referendum.
Trzecia droga. Trzecia droga, trzecia droga. Tak.
Za sekundę to spytam.
I powrotu do kompromisu z 93 roku, bo to jest mniej więcej tak wygląda.
Ostatnich 8 konserwatystów w koalicji rządzącej.
Dlaczego?
No to ostatnie 8 osób z panem włącznie głosowało przeciwko tym ustawom.
Nie, nie, nie. Jakby po pierwsze u nas była zasada wolności sumienia i to jest fenomenalne. To coś, co jest chyba reliktem dla niektórych środowisk politycznych przeszłości.
Mhm.
W tych kwestiach dyscyplina nie powinna być, jak wiemy, wszyscy się zainteresowali, co się stało z jednym posłem, który miał być, a nie było.
Panem Romanem Giertychem, tak.
Proszę zwrócić uwagę, jaka determinacja, <laughs> żeby po prostu nie być łamanym kołem w tych kwestiach. A z drugiej strony my, jak pan redaktor wie, przed wyborami do parlamentu krajowego, przed 15 października, mówiliśmy, jakie jest nasze stanowisko. Z tym poszliśmy do wyborów. Efekt wyborczy bardzo dobry.
O aborcji jeszcze z panem porozmawiam.
Cały czas
Ja muszę zadać to pytanie jeszcze w tej części rozmowy, a mamy ostatnie 15 sekund.
i ja byłem wierny, ja jestem wierny ustaleniom trzeciej drogi.
Muszę pana spytać, czy pan już w ministerstwie wie, czym się zajmuje?
Tak, inwestycjami i LZS-ami, bo
Czyli nie dostał pan turystyki.
decyzja pana ministra Nitrasa była inna.
To straszliwy, to jest upokorzenie i to jest cios, o tym też porozmawiamy, ale dopiero w drugiej części naszej rozmowy w RMF24.
Nie, nie. Upokorzenie nie.
Cały czas ta rozmowa trwa w naszych mediach społecznościowych również, a słuchacze RMF-u będą musieli jeszcze poczekać jakiś czas, kiedy następnym razem przyjdzie do nas Ireneusz Raś z uśmiechem na twarzy i fantastycznymi informacjami.
Dobrego tygodnia.
Dziękuję państwu. No dobrze.
Ale to nie były fantastyczne rozmowy, informacje?
Są fantastyczne, są fantastyczne. To, że pan nie ma dużo roboty, to jest dla pana fantastyczne.
Dlaczego?
No, czy ja mogę dokończyć pytanie o aborcję?
Inwestycje? Tysiące wniosków?
Bo to jest poważna sprawa.
Tak, bardzo proszę.
Czy wie pan, to po pierwsze, to jest sprawa poważna, po drugie, koalicja rządząca przykładała do tego ogromną wagę. No i chodziło generalnie o to, na przykład pański lider partyjny Władysław Kosiniak-Kamysz nie głosował przeciwko. On się wstrzymywał od głosu, czyli de facto głosował za tymi ustawami. Za tym, żeby były
Znaczy, też musimy wytłumaczyć, że te głosowania były głosowaniami technicznymi, czy projekty pójdą do wiemy, co się...
nie, no znaczy, nie ma czegoś takiego jak głosowanie techniczne w Sejmie. Technicznie to może pan sprawdzić, czy panu działa urządzenie. Każde głosowanie jest głosowaniem politycznym.
Wiemy, jak mocno potraktowali pewne kwestie politycy lewicy i chcieli zrobić z tego, zrobili de facto przedmiot kampanii samorządowej. Zgodzi się pan redaktor ze mną.
Chcę panu też przypomnieć, że Platforma Obywatelska złożyła daleko posunięte deklarację, że każdy, kto kandyduje z Platformy, musi być za aborcją.
Szymon Hołownia, No tak. To dobrze, no to jest kwestia Platformy Obywatelskiej, Koalicji Obywatelskiej. Ja nie wchodzę w ich podwórko w tym zakresie. W Trzeciej Drodze było ustalenie i Szymon Hołownia powiedział, nie wprowadzajmy tego w temat kampanii samorządowej, zajmijmy się lokalnymi sprawami, bo z nimi idziemy do tych wyborów, a potem wracamy i rozstrzygamy. I on powiedział, że dobrym rozwiązaniem byłoby, gdyby do dyskusji poszły wszystkie projekty, nie patrząc na wsad, jak to się mówi, do kotła, czyli do tych ustaw. I teraz ja...
Mhm. To dlaczego pan w takim razie nie zgodził się na to, żeby głosować tak jak cała reszta?
Bo staram się być wierny i też nie przesadzać, żeby nie było takiego wrażenia, że
Ale <clears throat> oni nie są wierni?
trzecia droga ustąpiła i teraz będzie przyjmować tą kwestię w ten sposób, że aborcja jest okej, bo niestety ta debata, nie wiem, czy pan redaktor ją śledził, ona według mnie przesądziła o tym głosowaniu naszym takim powściągliwym w większości, jednak w większości, bo głosy wstrzymujące się to też były umiarkowane głosy, które mówią, że nie dla aborcji okej.
Ja bardzo... Mhm.
Natomiast ta debata miała dla mnie taki wymiar trochę, jak słyszałem niektórych wypowiedzi z mównicy sejmowej, jeszcze nie było tak wyraźnej, tak prezentowanego, tak wyraźnego poglądu dla tej sprawy, że aborcja jest okej. Zawsze było, że okej, trzeba dać pewne furtki, żeby nie było heroizmu, tak?
No ja wiem. Ja mam jeszcze nigdy nie... Mhm.
Heroizmu, ale aborcja nie jest wyjściem dobrym.
Aborcja nie jest okej, tak nie mówiono, rzeczywiście.
Nie jest okej. Natomiast z tej mównicy poszło, że aborcja jest okej. I to mnie bardzo boli, bo młodzi ludzie, którzy oglądali, mają jeszcze większe zamieszanie w głowach i źle...
Dobra, pan chce im powiedzieć, że aborcja nie jest okej.
Tak, nie jest okej.
Mhm. I pan dlatego zawsze sprzeciwia się aborcji. I ja szanuję pański pogląd, no.
Znaczy, jestem zwolennikiem kompromisu z 93 roku, bo tam właśnie zakładamy tą mądrość, że są pewne wyjątki, że nie ma tego heroizmu, że musimy dbać o kobietę i żeby nie dochodziło do takich sytuacji, że kobieta umiera, bo sparaliżowany jest lekarz.
Rozumiem. Panie pośle. No nie, panie pośle, to że kobieta...
Nie.
No nie, ale akurat to nie ma żadnego związku.
Zmiana. No wie pan, jest konstytucja, jest pan profesor Wiącek, który mówi o tym, w jaki sposób i powiedział jasno, że aborcja nie jest prawem.
To nie ma związku. Ale sekundeczkę. Profesor Wiącek jest rzecznikiem praw obywatelskich,
Niektórzy politycy tego w ogóle nie słuchają.
a profesor Zoll, poprzedni rzecznik praw obywatelskich i poprzedni szef Trybunału, mówił, że konstytucja zakazuje aborcji zarówno stara, jak i ta.
Co? Dokładnie. Tak. Na życzenie. Tak.
Kropka. Zostawmy sprawę aborcji.
Ale PiS tu narozrabiał. Pan redaktor się zgadza.
Znaczy, jeśli pan oczywiście musi do wszystkiego dorzucić PiS, to może jeszcze do Protasiewicza dorzućmy.
Nie. Bo mówimy o skrajnościach, które powinniśmy w tej kwestii...
Zostawmy PiS na sekundę. Znaczy, jeśli pan chce całą rozmowę poświęcić aborcji, to później pan będzie miał do mnie pretensje, że tylko o tym rozmawiamy. I ja mam pytanie.
Dobrze, zmieńmy temat.
Jeszcze tylko jedno pytanie ostatnie w tej sprawie.
Aha.
Czy naprawdę uważacie, że referendum to jest jedyny sposób na to, żeby rozstrzygnąć sprawę aborcji?
W tej kwestii wydaje się, że jest <clears throat> taka atmosfera, że bez tego referendum raz na zawsze nie usankcjonujemy pewnego rozwiązania kompromisowego.
A to pan jest tutaj miętusem, bo zarówno hardkorowcy z jednej, jak i z drugiej strony mówią, że referendum to nie jest sposób na decydowanie o tych sprawach.
Ja głęboko wierzę. No właśnie. Boją się, nie chcą.
Bo jedni mówią, no nie, konserwatyści powiedzą panu, że nie głosuje się, niech pan spyta brata, czy głosuje się za tym, czy możesz żyć, czy nie.
Bo się boją. Bo się boją, że wyjdzie. Ja wiem.
To powiedzą panu konserwatyści.
Dobrze.
Lewica zaś panu powie, że to jest prawo człowieka, ale na tym też się nie głosuje.
Dobrze, ale czy ja mam być, czy ja w tej kwestii nie mam jako polityk szukać rozwiązania, które doprowadzi do jakiegoś zdroworozsądkowego prawa?
A niech pan sobie szuka.
No szukam, szukam i szukam takiego.
Niech pan sobie szuka.
Do skrajności...
Mam do pana pytanie o te wybory europejskie. Obiecałem, że o to spytam. No to spytam.
Tak.
Chociaż zaraz, nie, odłóżmy to jeszcze, bo przecież najpierw była ta turystyka. Pan bardzo mocno zabiegał o to, by być wiceministrem odpowiedzialnym za turystykę w resorcie sportu i turystyki. Nie dostał pan turystyki. Turystykę dostał kto? Dostał pan Borys, czyli z Platformy Obywatelskiej. Platforma wzięła sobie najważniejsze rzeczy w tym ministerstwie. Panu zaś zostawiła, uwaga, LZS.
Nie, nie, nie.
Nie, to wspaniałe.
Inwestycje, no przepraszam bardzo, inwestycje.
Ja nie mam nic przeciwko LZS-om.
Ale LZS-y właśnie, to jest taka rzecz, która...
Inwestycje, wie pan, największe...
Ale dobrze, jak już pan chce merytorycznie, LZS-y, to wszystkim chcę powiedzieć, że nawet wychodzimy z założenia, że trzeba zrobić konferencję, która pokaże wkład w medale olimpijskie ludzi z małych środowisk.
Mhm.
Wie pan, że większość reprezentantów Polski w piłce nożnej to są wychowankowie LZS-ów.
I co z tego? Ale znaczy, co ma do... No. Mhm.
To są wychowankowie LZS-ów.
Dobra, ale niech się pan nie gniewa.
Wszyscy eksperci sportowi...
Jakie to ma znaczenie dla obecnej polityki rządu?
Nie, ma.
Aż będziemy... No dobra.
Największy taki popularny program klub, który dotyka tych małych i średnich klubów do 200 tysięcy przychodów rocznie, to jest program dla 7 tysięcy klubów, realizuje LZS jako operator programu, dlatego że jest w stanie wdrożyć ten program, rozliczyć go z ministerstwem, skontrolować. To jest niebywałe narzędzie podstawowe.
Dobra.
A jak chcemy budować piramidę, to musimy zacząć od dołu.
Ja wiem, że pan chce mi powiedzieć, że to jest bardzo... Ja chcę...
Tak.
Dobrze, panie pośle, wiem, że pan chce mi powiedzieć, że to jest bardzo ważne.
To chcę powiedzieć. Nie jest ważne.
Został pan... No nie, sekundkę.
A tak z lekceważeniem, pan redaktor, LZS. Ja z szacunkiem, bo mam wiedzę.
Ale dlaczego z lekceważeniem ja mówię o LZS-ach?
Naprawdę mam wiedzę generalną.
Ale ja nie mówię źle. Ale dlaczego ja miałbym mówić źle o LZS-ach? Jeżeli ludzie chcą grać w piłkę na wsi, to niech sobie grają w piłkę.
Być może
Rany boskie, co w tym jest złego? To nie ma nic kontrowersyjnego.
pan minister Nitras miał taki pogląd na LZS-y i mi to dał, a ja się z tego cieszę.
Jakby to panu powiedzieć? Ja nie wiem, jaki pogląd pan minister Nitras na LZS-y.
Natomiast to była jego...
Mnie, wracając do turystyki, czemu panu jej nie dostał?
Dobra, wracając do turystyki, to była jego decyzja.
Pan bardzo o to zabiegał.
Przegrał pan tę batalię.
Nie.
Tak.
<laughs> On jest ministrem konstytucyjnym.
No nie, nie, tylko tak.
Taką decyzję podjął ostatecznie. Mi pozostało do decyzji, czy podać się do dymisji z tego powodu, czy nie.
Ale tak bardzo lubi pan stanowisko, że postanowił zostać.
Nie. W każdej chwili mogę się podać do dymisji, natomiast po rozmowie z premierem Kosiniakiem zostałem.
No wszyscy tak mówią, jakoś nikt się nie podaje. Nie, przepraszam, teraz jeden pan minister się podał do dymisji, bo już nie mógł wytrzymać z panią Dziemianowicz-Bąk.
Ale to jest...
Wiceminister się podał do dymisji, serio.
Ja wiem.
No, właśnie, bo napisał, że już nie może wytrzymać.
Ale nie napisał tego.
No nie, no powiedział, że z powodów osobistych.
Został radnym sejmiku województwa.
Mhm.
Idzie do pracy w samorządzie.
A wie pan, że to nie przeszkadza.
Nie przeszkadza, ale on wybrał taką drogę.
Wybrał, tak, oczywiście, wybrał taką drogę.
Takich powodów nie przedstawił.
Zostawmy to.
Zostawmy też pana ministra Nitrasa.
Przedstawiał, akurat przedstawiał, ale czy znaczy, pan chce zostawić ministra Nitrasa i robi do mnie jakieś porozumiewawcze spojrzenie.
Tak.
Ja w ogóle nie wymienię, w ogóle nie mówię o ministrze Nitrasie, na litość boską.
Nie. Idźmy dalej.
Co ma pan, jak pan ma jakiś problem z ministrem Nitrasem?
Nie.
A jak się wam układają stosunki?
Przyzwoicie.
Przyzwoicie, ale nie beznadziejnie. Tak tylko pytam.
Dobrze.
<laughs> To się mówi dobrze, ale nie beznadziejnie wtedy.
Jak na beznadziejnie, to dobrze. Znamy się ze Sławkiem od 2005 roku, więc nie, no Sławek nie jest, pan minister Nitras nie jest w stanie mnie zaskoczyć.
I nienawidzimy się szczerze. To są nawet... To jest takie stosunki braterskie, tak jak Kaina z Ablem.
Ale sympatyczna znajomość. Nie, braterskie nie, ale takie
Dobra, zostawmy Biblię i biblijne porównania,
dwudziestoletnie.
bo to nie tylko Kain i Abel, ale również Jakub i jego bracia. Pan na pewno zna historię.
Tak.
Więc zostawmy te porównania. Ja obiecałem, że spytam o Parlament Europejski, o to pytam.
Mhm.
Nie bardzo rozumiem, jak konserwatyści z PSL-u będą teraz na jednej liście do wyborów z Różą Thun, która jest hiperpostępowa w tej sprawie. W sprawie europejskiej. Jest taką euroentuzjastką, jakiej w zasadzie chyba nie ma drugiej takiej w Polsce.
Ale wie pan, to już
No Zielony Ład to jest jej konik.
nam
A wy zawsze mówicie, znaczy od jakiegoś czasu, że tu...
Zielony Ład do reformy poważnej.
Tak.
Tak, tak mówimy.
Bo rolnicy inaczej by was na widłach
Nie, nie chodzi o na widłach.
pognali. To jak to będzie z Parlamentem Europejskim? Z kim będziecie szli do tych wyborów?
Sądzę, że dzisiaj na stole najpoważniej leży projekt startu samodzielnego Trzeciej Drogi, czyli współpraca najogólniej Kosiniak-Kamysz, Hołownia ma trwać.
Mhm. Ma trwać, czyli bez Platformy, bo już nawet Marek Sawicki powiedział, że bez względu na to, jakie decyzje władz partii zostaną podjęte, to on, cytuję, będę bronił PSL-u przed wspólną listą z Koalicją Obywatelską. On będzie bronił PSL-u. Będzie musiał bronić, czy...
Marek Sawicki jest członkiem Rady Naczelnej PSL-u. Tam zdaje się ostatnio była Duża rozmowa nie odkryje tajemnicy, jak jest zielone światło na projekt Trzecia Droga do Parlamentu Europejskiego. A Róża Thun ma swoje wyraziste poglądy, ale no, tak,
Hiperentuzjastyczne i jest zwolenniczką Zielonego Ładu.
znam ją. Myślę, że dopuszcza pewne zmiany. No, nie da się w tak wielkim już sojuszu, jakim jest Trzecia Droga, mieć takich samych ludzi.
Znowu robicie to samo, przed czym was przestrzegano PSL przed tym w wyborach europejskich poprzednich. To znaczy...
Mnie bardziej interesują poglądy Szymona Hołowni i jego współpraca z Władysławem Kosiniakiem-Kamyszem na poziomie ustaleń pewnych. Do tej pory wszystkie te ustalenia zagrały.
Znaczy, wie pan, co jest najśmieszniejsze?
Pierwsze wybory, dobry wynik, samorządowy, dobry wynik.
Że ludzie nie wiedzą, jak PSL-owcy głosują w Parlamencie Europejskim, bo ludzie znają poglądy PSL-u stąd, gdzie wy, politycy PSL-u, mówicie, trzeba reformować Zielony Ład, nie możemy się na to godzić i tak dalej, po czym jedziecie do Brukseli i wszyscy politycy PSL-u głosują za Zielonym Ładem, za tym, żeby samochody spalinowe zostały zakazane i tak dalej, i tak dalej.
Wyciągamy wnioski też z tego, co się dzieje. Jak pan redaktor wie, to poprzedni rząd wprowadził nam w te ustalenia w Unii Europejskiej.
Nie, pan porozmawia z wicepremierem Jarosławem Kalinowskim. To on
Kalinowski Kalinowskim, ale
zawsze głosuje za wszystkimi najbardziej postępowymi rozwiązaniami, jak trzeba.
ma pan komisarza do spraw rolnictwa, który to klepał, i ma pan odpowiedzialność pana Morawieckiego i Kaczyńskiego, jeżeli chodzi o Zielony Ład.
Jakby to panu powiedzieć? Ja znowu PiS.
I teraz proszę zwrócić uwagę na postawę premiera Tuska, który też wyciąga wnioski, widząc,
No dobrze, PiS. Czy pan jest za paktem migracyjnym, który przyjął Parlament Europejski? Proszę o krótką, jednoznaczną odpowiedź.
ja uważam, że te kwestie musimy rozwiązywać wspólnie, bo dotyczy to wielu.
Nie, panie pośle, panie ministrze, czy pan jest za? Pakt migracyjny zakłada przymusową relokację migrantów, którzy trafiają do Europy, a państwo, które nie zechce przyjąć tych migrantów, będzie musiało płacić określoną kwotę, tam mówiono około 20, w przeliczeniu obecnie tysiącach złotych na sztukę.
Dla nas to kompletnie nie będzie miało znaczenia, bo przecież przyjęliśmy tak wielu migrantów z Ukrainy i to Unia, ale jest zapis.
Nie ma tam gwarancji. Nie ma gwarancji. Panie ministrze, czy pan odpowie na pytanie, które panu zadałem?
Gwarancje, tak.
To proszę o odpowiedź.
Ja uważam, że dla nas jest to obojętne, nie będziemy dopłacać, a będziemy chcieli pomagać, ale musimy też brać pod uwagę, tak, a będziemy pomagać w ten sposób naszym partnerom włoskim, hiszpańskim, musimy to brać pod uwagę.
Obojętne. Sekundeczkę. Czyli pakt migracyjny jest dla pana obojętny.
No, jesteśmy we wspólnocie.
Jeszcze raz. Czyli pan jest za tym, żeby został przyjęty pakt migracyjny, bo
Z uwzględnieniem polskiej specyfiki, o tym mówimy.
Czyli PSL jest za tym, żeby pakt migracyjny został przyjęty.
PSL jest za tym, żeby współpracować, żeby współpracować w Unii Europejskiej.
Powiedział to właśnie pan minister Ireneusz Raś. Bardzo panu serdecznie dziękuję. Musimy kończyć. To już pół minuty.
A kto został, panie redaktorze, mistrzem Polski w hokeju na lodzie?
No przecież gdyby mi pan nie powiedział, to bym nie wiedział, że Unia Oświęcim, więc teraz błysnę.
Tak, gratulacje dla zawodników, dla kapitana Krystiana Dziubińskiego. Mam nadzieję, że też jako kapitan reprezentacji Polski poprowadzi nas do
Proszę, opowiem panu, kto zostanie mistrzem Polski w rugby następnym razem, bo jeszcze rozgrywki trwają.
zwycięstwa w elicie hokej na Mistrzostwach Świata w Czechach.
W rugby niestety nie będziemy na Mistrzostwach Świata w tym 15-osobowym.
Ale mam nadzieję, że Juvenia będzie mistrzem Polski.
Popieramy Juwenię, rzecz jasna, chociaż ja nie mogę się głośno deklarować, bo popieram też inne kluby, później będą na mnie krzyczeć i...
Ja mogę łatwiej tutaj powiedzieć, bo jestem.
Tak. Ja popieram i tak.
Pamiętam, że jestem z Krakowa i pamiętam, że mam to we krwi.
Pozdrawiam serdecznie, kłaniam się nisko. Do widzenia państwu.
Wszystkiego dobrego.